Witajcie kochani, mamy pana Marcina, naszego fajnego pacjenta, budowlańca, który i musi widzieć do dali, i do bliży, i do komputera, i papierologię przerobić, prawda? Także u pana Marcina jaki czas temu, ile myśmy to kiedy robili, panie Marcinie?
2 lata temu.
2 lata temu wykonaliśmy zabiegi korekcyjne, ale że pan Marcin miał dużą różnowzroczność, w prawym oku miał wadę nieco ponad minus 4, a w lewym ponad minus 13, to w prawym oku wykonaliśmy laserową korekcję wzroku, a lewe oko było wadą za dużą do lasera, więc wykonaliśmy doszczepienie soczewki ICL torycznej, bo tam jeszcze były dwie dioptrie astygmatyzmu. I uzyskaliśmy generalnie efekty takie, że każde oko widzi 100% do dali i 100% do bliży, ponieważ wady wyzerowaliśmy. Ale chciałbym pana Marcina generalnie zapytać, jak się w ogóle panu funkcjonuje w pracy, w prowadzeniu samochodu, w życiu.
Znaczy, pierwszy w ogóle może zacznę od tego etap tutaj wizyty, to zacznę od profesjonalnego podejścia, za co jestem bardzo wdzięczny.
No to cieszę, dziękujemy.
Jeżeli chodzi o funkcjonowanie, no nie wyobrażałem sobie tego. Byli specjaliści, którzy mówili, że nie da się tego zrobić. Tu po pierwszej wizycie dowiedziałem się, że jest taka możliwość. Przeszedłem wszystkie kwalifikacje, tak, no i generalnie widzę 100%, czy to jest prawe, czy lewe oko.
Kwalifikacje, tak?
Nie odczuwam różnic w zabiegach, które zostały wykonane na tych oczach.
Tak. Natomiast zawsze jako doktora ciekawi mnie, jak pacjent widzi, kiedy widzą oba oczy obiektywnie 100%. Nie możemy dokładnie porównać tego widzenia, ale subiektywnie chciałem od pacjenta dopytać też, jakie delikatne różnice i które generalnie oko na przykład widzi lepiej, a które ciut gorzej, pomimo tego, że obiektywnie widzą tak samo. Są pewne rzeczy niemierzalne, których nie można dokładnie sprecyzować, ale pacjent czasem subiektywnie może nam o tym opowiedzieć. Oczywiście obuocznie nie ma to żadnej różnicy, bo te różnice przy obuocznym widzeniu zanikają i tego się nie odczuwa, ale na przykład jak się zasłoni jedno, drugie oko, to jakieś subtelne różnice mogą być.
Tak.
Prawda? Jak tam te subtelne różnice właśnie wynikają?
Taki wykonuję, jak już wcześniej mówiłem też panu doktorowi, nawet jadąc samochodem, czy to jest słoneczny dzień, czy to jest załóżmy noc, to de facto po wszczepionej soczewce widzę, jakby kolory są żywsze,
Czyli to lewe oko jakby ciut żywsze kolory ma. Widzicie Państwo, że ona ma jednak sobie taki filtr UV, i nie zmienia jakby struktury ani krzywizny rogówki, więc jednak te kolory pan odczuwa żywsze, tam ciut bledsze, tak?
lepsze jest widzenie niż
W tym prawym oku.
Tak, tak.
Jakieś jeszcze różnice?
Tak, ale to w zasadzie jest po zamknięciu, ale patrząc obuocznie, to naprawdę efekt jest...
No, to dopiero po zamknięciu trzeba zasłonić jedno oko. Tak, tak.
No, nie dowierzałem, że tak może być.
Czyli widzicie, to jest niesamowicie, że tam wada 13 dioptrii z astygmatyzmem, 2 dioptrii i nawet subiektywnie pan odczuwa, że nawet ciut lepiej widzi tym lewym okiem, jeśli zasłoni sobie oczywiście prawe oczko. Chociaż my tu oczywiście w badaniach nie możemy panu tego udowodnić, bo prawe i lewe widzą tak samo, ale tak mówię, subiektywnie zawsze jest jednak każda technologia daje pewną inną korekcję na innym poziomie i to powoduje, że te widzenie może być ciut różne. Dla mózgu nie jest to żaden problem, bo nie są to aż tak duże rozbieżności, by uzyskać świetne obuoczne widzenie, ale czasem mieszamy technologię po to, by uzyskać maksymalny efekt korekcyjny, no i żebyśmy mieli zadowolonego pacjenta w zabiegu. Także dziękujemy za odwiedziny.
Z czego jestem bardzo zadowolony, w 100%.
Cieszymy się, że Panu się dobrze funkcjonuje. A same zabiegi jakieś, jak Pan wspomina same zabiegi, że to był jakiś tak ciężki zabieg, czy raczej taki dość w miarę przeszedł Pan to?
Nie, no, po wszczepieniu soczewki spałem tam co prawda 2-3 dni <laughs> ciągiem, <laughs> ale
Tak, po tych naszych lekach takich, po naszych lekach znieczulających troszkę Pan odespał, ale to myślę na korzyść, bo się Pan szybciej zregenerował.
dokładnie, to był czas odpoczynku.
Tak?
<laughs>
Dokładnie. Dziękujemy, że nas Pan odwiedził. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Dzięki.